Witam wszystkich z tej strony Kerlo. No i dzisiaj mam dla was w GameShocie gameplay z Fallouta New Vegas, czyli najnowszego, najnowszego dzieła firmy Bethesda, e, i ogólnie najnowszej części kultowej już serii Fallout, także jak widzicie, jesteśmy teraz w New Vegas. Ja nie będę wykonywał żadnej misji. Pokrótce wam przedstawię ogólnie, jak w ogóle wygląda mechanika tej gry. Jak widzicie, e, N P C, czyli non, e, non-player characters, e, trzymają się całkiem dobrze. Ten akurat ma jakieś problemy z chodem, ale poza tym jest całkiem nieźle. E, witam panią. Okej, e, więc tak. Opowiem pokrótce historię. Otóż mm, wszystko polega na tym, że byliśmy kurierem, e, który, który miał dostarczyć pewien żeton. I, i zanim go dostarczyliśmy, zostaliśmy, tak jakby można powiedzieć, przechwyceni. Dostaliśmy strzała w głowę, a żeton nam został zabrany. No i musimy się dowiedzieć, kto nam ten żeton zabrał. Bo jak się okazuje, to nie był zwykły żeton, tylko to był platynowy żeton, który ma różne niesamowite moce. Także e, nie będę wam dużo więcej mówił, co się będzie działo. Jak się łatwo można domyśleć, nie, zgin- nie zginęliśmy mimo wszystko. E, a to mogę wam zespoilować, gdyż mm, pocisk poleciał tak, że nic nam nie zrobił. A jak widać, to jest możliwe. Dobra. Mm, jesteśmy teraz właśnie w New Vegas. E, to jest troszkę późniejszy moment w grze. E, naprawdę nie chcę wam zespoilować jakiegoś momentu, dlatego ogólnie przez, y, pokażę wam może, na czym polega nowo dodany w serii Fallout tryb hardcore. E, tryb hardcore polega na tym, że e, można powiedzieć, urealistycznia nam rozgrywkę, e, co powoduje, że amunicja waży, nie jest już tak w, jak w Falloutie trójce, że mogliśmy nosić, e, powiedzmy, ogólnie nasza postać na przykład mogła poz-, sobie pozwolić na noszenie trzech wyrzutni rakietowych, ale mogliśmy przy okazji nosić do niej tysiąc rakiet. To było troszkę dla mnie bez sensu i Bethesda również pomyślała, że hmm, coś tu nie pasuje, nie? No to wprowadzili takie coś jak tryb hardcore. E, oczywiście nie trzeba go włączać, ale ja bardzo się ucieszyłem z tego powodu, gdyż teraz amunicja nam waży i dodatkowo musimy zarówno pić, tu mamy H dwa O, to znaczy, że yy, w jakim stopniu jesteśmy odwodnieni. Im więcej, tym gorzej. To znaczy, że mamy zarówno większe pragnienie, tutaj mamy food, mamy na przykład im więcej, to mamy większy głód, a S L P to jest skrót od sleep, czyli spanie. Im więcej, tym bardziej nam się chce spać. No, czyli, e, czyli ogólnie jest fajnie. Jak, e, jak na przykład e, osiągnie już e, nasza, nasz poziom odwodnienia tysiąc, to zginiemy, a na przykład jak osiągnie pułap dwieście pięćdziesiąt, to uzyskujemy minusowe punkty do różnych naszych e, parametrów. E, jak widzicie, ja mam... Mm, ogólnie moja postać była kierowana w punkt tego, żeby była niczym hardkorowy koksu, dlatego mam siłę na dziewięć. E, ponadto mam charyzmę na osiem, co bardzo mi się przydaje w różnych momentach gry, e, gdyż mogę każdą wypowiedź tak jakby odwrócić na swoją stronę i mogę wykonywać mnóstwo misji, nie używając w ogóle broni, tylko samą mową potrafię wszystko załatwić. To jest naprawdę świetne. E, oczywiście macie do wyboru y, wiele umiejętności. Jak widzicie, ja ulepszyłem swoją postać do stu, jeżeli chodzi o broń białą, i do stu, jeżeli chodzi o retorykę, czyli o mowę. E, zarówno mam również osiemdziesiąt trzy do e, wybuchów, przez co moja postać nie tylko uderza z młota, ale również rzuca dynamitem, więc jest super. Ponadto mam dość mało umiejętności, ale to mi się właśnie podoba w Falloutie, że macie naprawdę dużo opcji e, tworzenia postaci. Ponadto e, opowiem wam taką sytuację, która się z, e, mi ostatnio zdarzyła, albo przykład, e, jak, jak ta gra jest rozbudowana. E, mamy do wyboru, na przykład e, musimy się dostać do jakiegoś pomieszczenia w jakimś budynku. Możemy albo przy pomocy e, umiejętności nauki, ogólnie wiedzę, e, przy pomocy wiedzy zhakować terminal i otworzyć sobie drzwi. Możemy przy pomocy e, umiejętności e, otwierania zamków wziąć i sobie otworzyć zamek. Może, a jeżeli nie mamy i tego, i tego, możemy inaczej do tego podejść. Możemy znaleźć osobę, która by mogła nas oprowadzić po fabryce. Możemy Nas, przy pomocy umiejętności skradania się po prostu przedostać się i ukraść klucz. A możemy również po prostu zrobić rozpierduchę w samym muzeum czy, czy w czymś i, i wziąć ten sobie klucz, co jest naprawdę świetne.
Looking to lose a few pounds, huh?
Na każdą...
Just the place.
Już w ogóle nie będę mówił, ile mamy opcji skończenia fabuły, gdyż w Fallout trzy, jeżeli się nie mylę, można było skończyć w trzy różne sposoby. W Falloutie New Vegas jest ich chyba nawet pięć, także jest to naprawdę ogromna ilość. Dobrze, to ja teraz troszkę ogólnie opowiedziałem o grze, a teraz bym chciał ogólnie wam przedstawić może, jak się prezentuje ogólnie mapa. Widzicie, to jest mapa New, New Vegas. To, co to jest ogólnie... Mm, nie wiem, czy to jest teren nazywający się New Vegas, czy po prostu chodzi o konkretne miasto, bo tu jest też miasto New Vegas. Tutaj właśnie się znajdujemy. To jest jak coś Boone. Poznajcie Boone'a, on jest moim kompanem. Towarzyszy mi i to jest też nowość, jeżeli chodzi o Fallout. Możemy sobie znaleźć w różnym miejscu, w różnym czasie w fabule jakiegoś towarzysza i zarówno możemy sobie wziąć towarzysza, ja sobie wziąłem to Boone'a, gdyż jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o bronie palne. Można sobie znaleźć jakiegoś naukowca, który będzie nam naprawdę pomagał, jeżeli chodzi o medycynę i o naukę ogólnie, o na przykład hakowanie terminali. Możemy sobie znaleźć jeszcze osoby, które są dobre w kradzieży. Możemy sobie nawet znaleźć psa. Nie powiem wam, no siema. Nie powiem wam, gdzie możecie psa znaleźć. Znajdziecie go sobie, jak zakupicie tą grę. Od razu mówię, to jest R P G i jeżeli ktoś nie lubi R P G, to będzie się nudził, gdyż będzie musiał często chodzić. Dobrze, to może ja <laughs> coś zrobię, gdyż stoję i opowiadam. Nie chcę wam właśnie żadnego questa pokazać, ale przejdźmy się tutaj, w ten punkt na mapie, gdyż dostałem ostatnio informację od e, takiej, takiego gangu, nie wiem, nie, nie można nazwać tego gangiem, to może jest po prostu związek czy grupa, e, którzy <clears throat> e, którzy ogólnie są jakby takimi bodyguardami e, całego świata. E, I prosili mnie o pomoc, ale to nie jest ten vault, to nie jest to, gdzie miałem się znaleźć. E, musimy znaleźć innego vaulta. Ja nie mam wszystkich lokacji odkrytych. E, jakbyście sobie tak z ciekawości zobaczyli, na przykład na Wikipedii, ile jest lokacji ogólnie na tej mapie, to byście oszaleli.
Hmm. To jest właśnie w tle radio. A my się może przejdźmy do... Pokażę wam ogólnie... O, tutaj. Do, do, przejdźmy się do Nipton. Czy do Nowak? Nowak. Tu gdzieś jest Nowak. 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 Szukamy Nowaka. Jest Nowak. Pójdziemy do Nowak, pokażę wam, e, jakie fajne pomysły na design ogólnie e, świata mieli twórcy. E, niektóre, <laughs> naprawdę niektóre e, lokacje potrafią mnie rozśmieszyć do łez. I tu mamy wielkiego dinozaura. <laughs> To jest wielki dinozaur, z którego słynie to miasto Nowak. E, pokażę wam e, ogólnie, co mają do zaoferowania w tym mieście. E, tutaj możemy sobie, taka ciekawostka, tu możemy sobie wynająć pokój. I jeżeli śpimy w łóżku wynajętym, to po obudzeniu się mamy przez parę godzin e, taki jakby bonus do zdobywanego e, doświadczenia, co jest naprawdę fajne. Wyłączę to radio. To ogólnie oni sprzedają i żyją z tego, e, ze sprzedawania takich figurek T-Rexów. Będziemy się teraz zobaczyć tutaj z miejscowym snajperem, który pilnuje tego miasta. A, nie ma go. No widać, yy, <laughs> widać niezbyt się przejmują pilnowaniem yy, bezpieczeństwa. O tyle Fallout New Vegas, yy, musicie mi wybaczyć, ale o tyle Fallout New Vegas jest trudną grą do yy, zrobienia gameshota, że wszystko się opiera na misjach. Dosłownie wszystko. E, a ja wam nie chcę zespoilować żadnej misji. Także... Dobra, powracamy. E, troszkę uciąłem ten filmik, dlatego że nie chciałem, żebyście się nudzili i postanowię, że pokażę wam w ogóle, jak wygląda system walki. E, dobrze, tutaj widzicie, wzrosło nam trochę tutaj parametry. Musimy się czegoś napić, żeby, żeby odzyskać, można powiedzieć, sprawność. To oczywiście jak pijemy brudną wodę, to dos-, e, rośnie nam poziom napromieniowania. Musimy również go pilnować, żeby zbytnio nie był za wysoki. Teraz zjemy sobie jeszcze może stejka, niczym Robert Burneika. Mm. Gdzie tutaj jakaś e, burza piaskowa jest? A to, to jest jakiś skorpion, który się, się utknął. Dobrze, przejdźmy się tutaj. Jeszcze jednego zabiję. E, przejdźmy się tutaj do bunkra.
Cholera jasna. Ale wali. Trzeba się jak najszybciej schować. Chodzimy do ukrytego bunkra, którym no, co jak co, ale odkryjecie dopiero w późniejszej fazie gry. Ale ja tu nie będę wam mówił, na czym ten quest polegał. Po prostu pójdziemy i zniszczymy wszystko, co będzie na naszej drodze, nie? E, to jest Boone. Poz, poz, pozdrawiam Boona jeszcze raz. E, przedstawię w ogóle, zobaczcie, jak, jak wygląda moja postać. Mam taką f-, fajny power armor, czyli pancerz mocy Power Rangers. E, I dodatkowo mam lancę taką całkiem niezłą. E, Okej. Wchodzimy do bunkra i zaraz zrobimy tu rozpierduchę.
There you are. A few of us wanted to thank you for being such a good friend to
Nie, pani, pani, ja, ja, cię, ja tu przyszedłem cię zabić. <laughs> No i widzicie, i to jest esencja. Dobrze, teraz widzicie, się na nas rzucili. Musimy ich pościągać. Oni również posiadają bardzo mocne pancerze. Jest to y, bardzo trudna frakcja. E, troszkę mi spadło H P, to, to trzeba się troszkę nawpierdzielać rzeczy, które mogłyby nas uleczyć. Weźmiemy sobie Stimpaka. Stimpak to jest głównie narzędzie lecznicze. Przy fasole to mi to powiem. Z lancy. No i okej. Pozabijaliśmy ich. Tutaj mamy ich rzeczy. E, są to naprawdę dobre rzeczy. E, z tego, co mogę wam powiedzieć. E, teraz wyciągnę sobie młot, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda ogólnie. Nie mam młota, ale mam balistyczną pięść, czyli możecie zobaczyć sobie, jak działa tryb W A S T, jeśli nie mylę. E, czyli po prostu tryb automatycznego namierzania. Na tym to polega. <laughs> Troszkę y, można powiedzieć, że <laughs> e, kawałków ciała się rozrzuci. Można powiedzieć, że to jest troszkę marnotrawstwo, ale nam to nie przeszkadza, dopóki mamy dobrą zabawę. Temu też przywalimy. Oj, trochę tutaj jest ciężko, widzę. E, trochę, trochę się <laughs> wpierdzieliłem. Nie wiem, czy to przeżyję. Użyję takiego, takie coś jak Stealth Boy, czyli daje nam to niewidzialność.
Trzeba pomóc Boonowi. Boone zginął. No niestety, Boone zginął. Ja tu jestem sam. I, i nie wiem, co zrobić i zginąłem. Także e, trudny gameshot do zrobienia. Mam nadzieję jednak, że mimo wszystko wam się to podobało. E, nie będę nic więcej pokazywać, gdyż, e, gdyż stracicie esencję gry. Teraz nas tu cofnęło do ostatniego checkpointa.
There you are. A few of us wanted to thank you for being such a good friend to the Brotherhood, so we've set aside some of our recycled energy.
Mamy małe déjà vu, ale to by było na tyle. Także dzięki za wysłuchanie. Zapraszam Was na kolejne gameshoty oraz zapraszam do subskrybowania do kanału Xbox Blog Videos, jak i do rejestrowania się na stronie xbox blog kropka p l.
We leave a few of them in that corner wall. Scoff at Mister Recycled Ammo.
Także see ya later, alligators.